Nie wiem.
To... Dawaj.
To chyba czekaj, może do tej kamery.
No może do tej. Sia, gotowańsko. Będziemy robić kotlety.
Polish meat balls.
Big Polish meatballs.
Big Polish meat balls.
Big Polish meatballs. Tutaj będzie wstęp, że gotowańsko napisy. Chwilę musimy poczekać, żeby to przeleciało. Będziemy dzisiaj robić obiad. Polski, klasyczny obiad z Admirosem, który tutaj trzyma oczywiście kamerę.
Nic nie widać, nie wiem, czy dobrze nas widać teraz.
Będziemy musieli zacząć od robienia, tak, od robienia bułki.
A tu nas też widać. Ale dziwne. Tak?
Tylko potrzebujemy miski i mleka, pamiętam. Potrzebujemy dwóch misek na mięso. Nie, to będzie za mała miska. To może chyba wystarczy na mięso mielone, taka miska, jak myślisz?
Czekaj, coś tu jeszcze jest.
Czy chcesz metalową miskę wziąć na mięso mielone?
Na mięso?
No.
Ej, panato!
No mówię o tej metalowej misce.
No to tą chcę, tą bierzemy.
No.
Dobrze będzie, zrobimy kotlety.
Dobra, trzeba zacząć od bułki i też mięsa, bo to jedyne, co będzie się najdłużej robiło. Szybciej nam zejdzie oczywiście z ziemniakami. No w sumie podzielimy się rolami, kto co będzie robił, że chyba tylko ta kamera będzie tutaj nagrywać.
Ja będę tym, co je.
<laughs> Tak, tym co ja. A ja będę czekał, czekaj.
Degustację zrobię.
Imbir na razie nam się nie przyda, więc go odłożę na lodówkę.
Tak, odłóż go tam, może być.
No. Weź mniejszą miskę.
Tą?
Tak. Weź bułkę. Podziel bułkę, nie jedz jej, podziel bułkę na 4.
Uwaga, dzielę bułkę na 4.
O właśnie. I ustaw tak w poziomie, nie?
Szło.
No i teraz musisz zalać to mlekiem. I zostawić na 15 minut.
Dobra. Dużo tego mleka, to jest mleko.
Tak, żeby po prostu... No, lej, lej, lej.
Lej, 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 lej.
Dobra, chyba starczy.
No dobra.
Starczy.
No.
I trzeba odczekać 15 minut. I teraz...
I do lodówki to co nie? Tak było.
Nie do lodówki. To trzeba po prostu odstawić, żeby se leżało 15 minut dokładnie.
Nie? Odstawmy to tu. Co jest nie tak? Tu jest dalej folia.
Chłopco źle to odlepia.
<laughs> Nie mogę się dostać.
O, teraz.
O. O!
Dobra. Całe mięcho trzeba do tego wrzucić.
A, w ogóle nie powiedziałeś, co zrobimy. Że będą ziemniaki i że będzie mizeria.
No. A, tak, no jeszcze mamy ogórka.
No.
Ziemniaki będą... O ziemniakach wspominałem.
Tak?
Tak.
Z koperkiem.
Z koperkiem.
To ważne.
Koperek polski jest. Cebulę pokroić.
Chłop patrzy przepis.
Tak, trzeba cebulę i pietruszkę pokroić. Tylko nie wiem, ile tej pietruszki trzeba. Całą?
No tak sporo.
Sporo.
Nie wiem, czy całą, szczerze mówiąc.
Sporo to mało mi mówi. Tak z tyle wystarczy.
No, myślę, że spoko.
Jak to się uda.
Bo jak to się uda,
Nie to co ratatouille mięsne, które no nie wyszło nam zbytnio dobrze.
to robimy ratatouille 2, jak się uda.
To już bardziej za przepisem warzywnym bardziej bym powiedział.
O, patrzcie! Czujecie ten zapach tej pietruszki? Wow!
Listki. Trzeba to mięso wsadzić do tego, bo to się potem wsadzało te rzeczy do mięsa.
Oh, I missed that! Oh my god. Jak śmiałeś w mojej kuchni dokonać tego czynu mięsnego.
Przepraszam, nie chciałem. Cebulę jeszcze trzeba pokroić.
Już zaglądam do lodówki.
O mój Boże.
Jedna?
Tak, jedną.
Wczoraj kupowana, świeża. Zobacz.
Zadam głupie pytanie, jak się kroi cebulę, bo ja nie wiem.
No.
Może ty się tym zajmij, krojeniem cebuli, bo ja nie wiem.
Oh my god. Dobra, a ile mam jej pokroić?
Cebulę jedną w drobną kostkę.
Na pewno nie jedną. Taką dużą to pół.
No to połówkę z takiej dużej.
Normalnie się kroi cebulę, jak cebulę.
No kurde, chłopie. Tylko potem to wdychaj.
Czekaj, bo ona już ma tą zdjęte warstwy, jest problem. Dobra, zjemy taką.
W jakim sensie problem?
Nie wiem, bo nie umiem kroić, bo mnie stresujesz. Robisz...
Kroję.
Come on.
Nie martw się, ja też nie potrafię kroić cebuli.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę.
W drobną kostkę.
Super realistic.
Kuźwa. Aktorstwo 100%.
Ale naprawdę.
Lepiej niż w ukrytej prawdzie, nie?
Naprawdę się popłakałem.
Chyba to, jak będziemy dodawać rzeczy, nie ma raczej znaczenia, bo...
Nie, później tak wszystko miksujemy, tylko żebyśmy dodali wszystko.
No i tak. No.
Ważne by było, wiesz co zrobić teraz?
No.
Pokroić ziemniaki, bo to się będzie długo gotowało.
To będę musiał się tym zająć. To pokrój tą cebulę.
Kroję ją, ale robię to wolno, bo nie umiem.
Czemu zasłaniasz krojenie cebuli, halo?
Nie, bo chciałem przytrzymać sobie. No już jest pokrojona.
No i zarąbiście, no to taka połówka chyba tyle wystarczy ładnie.
Zdecydowanie za dużo to jest nawet, bym powiedział.
No będzie mocno.
Mogę to zjeść?
Nie gadaj, że to zjesz.
No zjem, to jest cebula tylko.
No.
Na potrzeby odcinka?
<laughs>
Good. Ale będzie obiadek.
Bo...
A na koniec popijemy sobie kompocikiem.
No. Kompocik, tak. Chciałem znaleźć jakiś kompot, ale był tylko sok jabłkowy.
Full focus.
No, fokus. Obierałem kiedyś ziemniaki, mieszkając z rodzicami.
Jeszcze zostało ci jakieś 15.
Wiem, dużo ziemniaków. Kozacko.
A jeszcze czosnek trzeba zrobić. To może ja zrobię teraz czosnek w międzyczasie.
Jest. No, no. Będzie czosnek, miażdżenie czosnku.
Nadeszła ta chwila. Czosnek. Uwaga, robię to. O!
Tak.
<laughs> Ups.
Tak, dodaj tam metal. Będziemy mieli żelazo.
Według moich wyliczeń bułka wchłonęła mleko.
Teraz ją obróć i zobacz ten. Musisz ją obrócić, jak pamiętam, na drugą stronę i zalać jeszcze raz troszkę mlekiem i odstawić jeszcze na krócej. Co?
Rozwala się.
O to chodzi. Ma się rozwalać.
I zalać mlekiem jeszcze raz.
Delikatnie, żeby tamta strona też nasiąkła.
Dobra. <laughs> Wyliczone.
Proszę bardzo. Yeah, exactly.
Zalewamy mlekiem. Ups.
Nie, wystarczy, wystarczy już.
Dobra.
Przestań.
No to co mam teraz wsypywać? Jajko?
Jedno jajo.
Egg. Jedno jajko w to wrzucić, tak? Czy to w ogóle widać?
Tak.
O. A to zasłania. Jedno jajko teraz wrzucamy. Robimy poradnik w końcu. Całe?
Całe.
Okej. Next.
Wszystkie te składniki.
To może się zmienimy. Ja poobieram ziemniaki teraz, a ty powrzucasz składniki, bo to jest twoje gotowańsko.
A umiesz szybciej obierać ziemniaki?
Tak.
Okej.
Brałem udział w zawodach w obieraniu ziemniaków.
Dobra, to trzeba wszystko tutaj dodać teraz. Pietruchę.
Nie.
Łyżkę soli trzeba też jitnąć.
To w tej szufladzie znajdziesz sól u mnie.
W tej tutaj?
W niżej jednej. W dużym po lewo.
Duży po lewo to.
To, no.
Łyżeczka.
Wszystkie łyżeczki są tutaj. Bo nawet mi się nie opłaca ich tam wkładać, bo co chwilę nową wyciągam.
Widzę, że do kawy.
Yep. Obieranie ziemniaków trwa milion lat. Ja nie lepiej byłoby je pokroić na mniejsze?
W sumie szybciej ugotują.
Yep, to taki hack.
Łyżka soli, pół łyżka pieprzu. I myślę, że bułka już jest gotowa.
Szybko idzie ten obiad, to łatwe jest. Myślałem, że robienie obiadu trwa dłużej.
Ale kurde, zarąbista bułeczka. Chyba faktycznie za dużo cebuli.
<laughs> No.
Dodać tą resztę?
Nie, nie.
Dobra. Łyżka musztardy była, pamiętam też.
Tak, szanowej, ale my mamy zwykłą. My mamy jakąś tam sarepską.
My mamy sarepską.
Sarepską.
Dobra, czas na mieszanie.
O, zrób to ładnie do kamery.
Ech, ech.
Dodajesz wszystko, sól, pieprz.
Tak, tak, wszystko.
Wow. 4 ziemniaki ostatnie. Coś czuję, że tych ziemniaków będzie za dużo. No na razie to nie wygląda jak kotlety.
No na razie nie.
Ważne to jest to, że w przepisie było, że im dłużej to mieszasz, tym wychodzi lepsze, więc jak będziesz mieszał 8 minut, to wyjdą dobre kotlety.
Fajnie.
No.
Dobra, czas na memłanie.
<laughs>
Memłam.
Ej, właśnie!
To później, jak będziemy formować.
Tak, a ja chcę pokazać dla widzów, że nie mamy bułki tartej, więc używamy płatków owsianych, więc to będzie ekskluzyw obiad, nie dla jakichś tam z bułką tartą.
Pokaż do tej kamery. <laughs> Nie dla plebsów.
Nie dla leszczy. <laughs> Tylko boję się, że zanim to się upiecze, to te płatki się odkleją.
Wątpię.
Ostatni ziemnior. Oh my god.
Memłanie.
Była istna męczarnia. O!
Wpadł do backroomsów.
O nie! Ech, ale to się klei. Ach.
Ostatni zrobiony. Teraz zrobimy tak. Naleję nowej wody. Teraz je opłukam.
No.
Pa. Wyleję tą wodę po ziemniakach. Dobra, pokroję tak jak uważam.
Chyba wystarczy już tego memłania. No to już...
No jeszcze trochę.
Ale wygląda ładnie.
Ale będzie jeszcze smaczniejsze i dłużej pomemlą.
<laughs> Ale co ma znaczenie?
Bądź cierpliwy.
Ale jakie znaczenie ma duże memłanie do smaku?
No. Tak było w przepisie, to jest ważne.
Kuźwa, fajny ten przepis.
Ziemniaki zostają wstawione.
Jej.
Nice.
We love casting spells.
Trzeba je osolić. Dużo się soli ziemniaki?
Tyle uważasz. Ja memłam do kamery.
Będą zasłone. Dobra. Dobra, jolo.
Już skończyć memłać.
Już wystarczy memłania.
O jest. Fucking finally. Trzeba będzie...
Wow. Ulepić.
Daj mi łyżkę, to z ręki steguję.
To jest po musztardzie.
Trudno.
Wysypię tutaj płatki na to.
I na desce możemy je formować w sumie, tylko trzeba będzie ją posprzątać.
No zaraz ją oczyszczę. A gdzie są? A to są płatki. Dobra, chyba starczy. Tak to wygląda. To są płatki, jakbyście nie wiedzieli.
Mogę opowiedzieć, czemu robimy to w płatkach faktycznie?
No, a nie powiedziałem? Powiedziałem.
Powiedziałeś, że na bogato robimy.
No.
No my tak faktycznie na bogato nie robimy, bo zapomnieliśmy o bułce tartej i mu się nie chciało iść do sklepu.
Dobra, dobra, drobny szczegół.
Drobny szczegół.
To do lodówki, to też do lodówki, bo już nam nie będzie potrzebne. Zaraz się deską zajmę. O, miałem musztardę, nawet dwie. O, co zrobimy z resztą cebuli?
I don't know. Zjedz. Ja mogę formować, a ty możesz je zamoczyć, bo
Ale to mi ręce też się pobrudzą.
pomemłają. Czekaj, ale jak one mają wyglądać? Ale to się klei.
No jak chcesz, możesz zrobić diklety.
Klety.
<laughs> Diklety albo kulki, Polish meatballs, albo kotlety, no jak ci wygodnie.
Tylko chcę to uformować tak, żeby się długo nie smażyło. Myślisz, że taki wystarczy?
No to takie mniejsze.
Czy trochę mniejszy?
No spoko jest, jest dobry w rozmiarach.
Jak oceniał?
Teraz w płatkach maczamy, o tak. <laughs> Rozpłaszczył ci się, rozlatuje się to. Oh fuck, to będzie pain do smażenia, pain. Pierwszy diklet <laughs> wygląda jak świnka taka malutka, patrz. What the fuck?
No to jeszcze mniejszego.
Buzi widzę.
O, proszę bardzo.
Mama świnka i mała świnka. A ja mam smażyć to, tak?
Tak.
Oh fuck, man.
<laughs> No, ja formuję i zostało na ciebie smażenie. No cóż poradzimy.
To może być ciekawie. Nie wiem, czemu wziąłem tak kamerę, skoro tam mamy kamerę. Dziwnie się nagrywa na dwie kamery.
No. No.
Dobra, zatem już skończyłem lepić, teraz zostało mi maczanie w tej owsiance całej twojej.
Ups. To ja patelnię wyciągam powoli chyba.
Tak.
8 łyżeczek oleju.
Będziesz to smażył?
No, kiepsko to widzę, powiem ci szczerze. Ładnie wyglądają. Jemy je wszystkie naraz, co nie?
Raczej tak.
Patrz, było tylko 400 gram mięsa, a wyszło nam bardzo dużo ich.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12.
Chucken is washing hands. No <laughs> co? Nie rób tego, to jest do mycia naczyń.
Trudno!
No. Działa.
A mam nadzieję, że dobre wyjdą, jak myślisz?
Nie wiem. A dałeś sól?
<laughs> Dałem łyżeczkę soli, tak jak było w tym.
Dałeś. Dobrze jest. O, już się smaży. Okej, to wrzucam resztę.
Wszystko się zmieści? Myślę, że nie wszystko.
Nie wiem, ile dam radę, tyle zmieszczę. Nie wiem czemu, ale to kotletu w ogóle nie przypomina.
No, wygląda jak trochę te, jak się nazywają? Te takie mięska, że masz w środku
Kurczaka? Nuggets?
kurczak i w środku masz na przykład ser.
Zwijasy?
Rolatka, rolatka, o.
Rolatka, dobra.
Wygląda trochę jak faktycznie jak rolatka.
Pierwszą minutę na szybkim ogniu, ale minutę na jednej stronie czy na dwóch? Nie wiem, nie smażyłem kotletów.
Wiesz, że nie wiem.
Przerzucać je?
No, możesz ogień stegować i przerzucać powolutku.
To było minutę na szybkim ogniu. Dobra, to minutę posmażę na szybkim z tej strony, a później minutę na szybkim z drugiej strony, a później na wolnym.
No, w sumie to jest dobry pomysł.
I have no idea what I'm doing.
Oby było zjadliwe. Dobra, przerzucę, przerzucę.
Dobra, minutę było, przerzucam. Ale jak mam przerzucić to z jedną tym?
Możesz wziąć widelec.
O!
No, wygląda dziwnie.
Nie wiem. Kinda sus. O, fuck, ten jest jakiś upośledzony.
<laughs> Jak go spłaszczył.
Bo one powinny być płaskie.
Jesus, jak to wygląda.
Dwóch głupoi w kuchni.
No na tym polega gotowańsko, nie?
Musimy być dla nich mili.
Bądźmy łagodni.
Już się nie dziwię rodzicom, że nie chce im się gotować.
<laughs>
I tata zawsze narzeka, jak jest kotlety smażenie.
Może zmniejsz teraz ogień i to przykryj, żeby mięso się ładnie stegowało.
A było w przepisie, żeby przykryć?
No nie było, ale może lepiej, żeby się trochę przydusiło, nie?
Boisz się surowe, że będą?
Tak, dobra, zmniejsz ogień i przyduszamy.
Czeska sauna. Wiesz, jak tam gorąco?
A jak ładnie pachnie.
No, nie świniorem.
Kasuj to.
<laughs>
Zrobię test ziemniaków, bo wydaje mi się, że są już git.
Kurde.
10 ciekawostek o ziemniakach, o których nie miałeś pojęcia.
Jak to się stało, nie wiem. No nie ma, no. Nie ma ziemniaka. Twardy w środku.
No to jeszcze chwilkę. Ja bym jeszcze trochę zmniejszył ogień w tym.
Jest bardzo wolny. Dobra, trzeba... Czekaj.
<laughs> Ten ziemniak. <laughs> Tak sprawdzasz ziemniaki i przecież się je kuźwa dźga specjalnie.
Myślałem, że dobry będzie.
Kurde. Sprawdź ten. Ło! Ale para poszła. No.
No nie wiem. Przerzucę może je, co?
No, przerzucaj.
Au!
Gorące.
Nie, atakują mnie. A! Ła! Ła!
Zamknij mordę, wąski!
Będziemy próbować nasze dzieło oczywiście. Zobaczymy, czy nie jest surowe w środku. Tak for safe.
A!
<laughs>
Fuck! Ała!
Nie, za cienkie długi. Dobra, czas zobaczyć.
O wow, to nie wygląda dobrze.
Środek.
Pietruszka też miała być w środku?
Tak, pietruszka też miała być w środku.
Dobra, to bierz swój kawałek i testujemy.
Dobra. Jest za miękkie, widzę. Ja mam tak jakoś...
Cheers!
Nie jest złym.
Wydaje mi się, że powinny się jeszcze podpiec dłużej.
No, posiedzieć powinny trochę, bo jest za miękkie w środku, ale wyszło koks.
No, ta polewa z płatków owsianych jest dobra.
No.
Ej, ziemniaki chyba już są doszły.
Są już doszły?
No.
Są już doszły, widzowie.
Dobra, minutę z jednej, minutę z drugiej i nara. O, zapomnieliśmy o tym naszym maluszku.
O!
O.
O, mogura! Jak się robiło w ogóle mizerię? Wiem, że śmietanę się dodawało i przyprawy. Mieszało.
Sól, pieprz.
Łyżka, dwie łyżki chyba śmietany co najmniej.
No tak, żeby to się tak zrobiło takie. No i tyle.
Dajmy śmietany.
No tam masz.
A całą?
Nie! Weź pół może na początek.
Witaj w strefie spe.
Ciekawe, czy byśmy się nadawali do robienia w restauracji.
Nie.
Otwieramy własną restaurację.
Gotowańsko, kurde.
Nazwiemy to domowe jedzonko.
Domowe jedzonko i zrobisz im tą mięsną lasagne, nie?
Chucken nakłada nasze dzieło. Ale jakie to wygląda, ale dymy, ale fajne.
No, chłopie.
Wow.
Nałożę sobie razem z mizerią i pokażę tam do kamery, nie? Też. Teraz zobaczymy, ile gigant będzie nakładał.
Tak, gigant. Jestem malutki.
No i Polish dish.
Polish dish.
Patrzcie, ile se chłop nałożył, kurde, gigant. Będzie jadł. On będzie... <laughs> Nie rób takiej miny, proszę cię. <laughs> Jesus. No i polecamy się na przyszłość. Jeżeli zrobiliście coś takiego jak my, pochwalcie się tym w komentarzu. <laughs>
Nie powtarzajcie tego w domu.
Stanowczo nie powtarzajcie tego w domu.
Żegnajcie.